Chcemy uczcić ofiary katastrofy smoleńskiej, a także przypomnieć, że rząd polski robi bardzo niewiele, aby wyjaśnić sprawę katastrofy smoleńskiej, jeżeli robi w ogóle coś. Słyszymy co chwila z mediów o tym, że a to Rosjanie nie chcą nam przekazać wraku, a to Rosjanie nie chcą nam przekazać stenogramów. Sytuacja jest trudna.
Za chwilę, jak co miesiąc, odpala prezydencja tam oddać hołd ofiarom katastrofy w Smoleńsku. Proszę o stosowanie się do poleceń służby porządkowej, które mają biało-czerwone opaski. Bardzo proszę o niewychodzenie przed czoło marszu. Dziękuję.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Godzin moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Niebo nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście swoje.
Uważam, że trzeba tu przychodzić, choćby dlatego, że suwerenność Polski pod aktualnie nam panującym łaskawie rządem i prezydentem jest zagrożona. I to widać od samego Smoleńska. Jest to odpowiedni moment i odpowiednie miejsce, żeby pokazać swój sprzeciw dla tej polityki, którą teraz nam układ rządzący serwuje. Jeżeli tutaj ludzi będzie więcej, coraz więcej, no ja szczerze liczę, że w kwietniu ten tłum będzie liczony w dziesiątki tysięcy, to będzie to wyraźny znak sprzeciwu, na który czekamy.
Więc my przyjechałyśmy na marsz z Małopolski i przyszłyśmy, żeby wyrazić solidarność przede wszystkim z rodzinami, którymi się teraz pomiata, które się obraża i żeby pokazać też sprzeciw przeciwko działaniom rządu, działaniom rządzących. I przyszliśmy też dlatego, żeby pokazać, że tych ludzi, którzy te rodziny naprawdę są z nimi całym sercem, jest więcej niż ta garstka w rządzie, która po prostu nie uważa za stosowne tych ludzi poważać, a nawet nie ma jakichś żadnych podstaw szacunku do tych rodzin. No i my właśnie przyszliśmy, żeby było nas więcej tutaj, żeby im pokazać, że
I żeby też pokazać, że młodzi ludzie, że też jest dla nich ważne rozwiązanie.
właśnie, żeby pokazać młodych, wykształconych z dużych miast,
Którym też zależy na wyjaśnieniu tej
których też należy na wyjaśnieniu.
Zostałem zapytany, dlaczego tu przyszedłem. Otóż, jak głosi ogólne tutaj hasło, chcemy prawdy. Ja jako młody człowiek jestem niezadowolony z postawy polskiego rządu, nie jestem zadowolony z oficjalnego śledztwa, które tak naprawdę nic nam nie mówi. Jest tam wiele nieporozumień, wiele pomyłek, wiele rzeczy, które nie są wyjaśnione. To wszystko trzeba zrobić. Rząd, ci, którzy rządzą, osoby, które powinny być odpowiedzialne. W końcu my wszyscy wybrali w wyborach, w wolnych wyborach, wybieraliśmy ich na przewodniczących naszego państwa. Wybraliśmy ich jako ludzi, którzy mają nas prowadzić. Tymczasem ich nie obchodzi prawda. Przynajmniej tego nie pokazują.
Przychodząc tutaj, jako młody człowiek, chcę pokazać, że są ludzie, którym naprawdę zależy. I będziemy tutaj przychodzić każdego 10. dnia miesiąca. Będziemy manifestować tego, że chcemy prawdy i potrzebujemy tej prawdy do tego, żeby żyć jako wolni ludzie.
Właściwie to jest dla mnie takie pytanie, już bardziej właściwe byłoby pytanie, dlaczego ludzie i inni ludzie tu nie przychodzą. Każdy Polak powinien tu przyjść, każdy warszawiak, każdy, kto pamięta, bo to jest znak naszej pamięci o tych ludziach, którzy zginęli. To jest nasze wołanie o prawdę o 10 kwietnia. Gdyby może prawda o tych wydarzeniach, gdyby widać było jakieś wysiłki rządu i prokuratury zmierzające do ujawnienia prawdy, to być może wtedy nie byłoby sensu tu przychodzić, ale w takiej sytuacji to jest nasze wołanie o prawdę.
Szanowni Państwo, ten 2010 rok był bardzo tragiczny, ale miał też coś wyjątkowego w sobie, że spotkali się ludzie, którzy myślą i czują podobnie i to jest coś bardzo wyjątkowego. Myślę, że łączy nas więcej niż tragedia, która się wydarzyła pod Smoleńskiem, że łączy nas wiara i nadzieja w silną, solidarną i niepodległą Polskę. I zjednoczmy się w walce o tą wolną Polskę. Rozdawaliśmy Państwu ulotki podczas marszu, ponieważ na naszych oczach rozgrywa się tak naprawdę kolejny zamach na wolność słowa. I w straszny sposób eliminowani są dziennikarze, niezależni dziennikarze, jak Jan Pospieszalski, Bronisław Wildstein, Zienkiewicz, Katarzyna Hejke, Anita Gargas. Można by tutaj jeszcze długo wymieniać, jeden po drugim. To są czystki, absolutne czystki i musimy wspólnie zaprotestować temu. Nie możemy na to pozwolić. Jako Solidarni 2010 organizujemy demonstrację w przyszłą środę, 19, ale jako Solidarni to znaczy wszyscy, bo dołączył do nas Stowarzyszenie Twórców dla Rzeczpospolitej Polskiej, dołączył Koliber, dołącza Gazeta Polska i mam nadzieję, że jeszcze dołączą inne stowarzyszenia, grupy. Wszyscy zjednoczmy się, musimy koniecznie zaprotestować przeciwko temu. Spotykamy się w środę 19 stycznia o godzinie 18. Zdecydowaliśmy, że przed kancelarią premiera, przed Urzędem Rady Ministrów przynieśmy też znicze, ponieważ postrzegamy to jako grób tak naprawdę demokracji.
I zjednoczmy się w tym działaniu, musimy solidarnie zaprotestować. Tak jak wszyscy tutaj jesteśmy, przyjdźmy w następną środę. Musimy, warto rozmawiać, ale czasem trzeba walnąć pięścią w stół, musimy krzyczeć i mocno zaprotestować. Pokażmy innym, że nie zgadzamy na to, co się dzieje. Czyli w środę o 19, przepraszam, o 18, 19 stycznia. Dziękuję bardzo.
A co pani by chciała przekazać osobom, które jeszcze nie przychodzą tutaj, no lub się wahają po prostu?
To jest sprawa sumienia każdego człowieka. Kiedyś może będą tego żałować, więc póki czas, póki można coś zrobić dla Polski i dla siebie, dla prawdy, bo dbając o prawdę, dbamy o siebie, o swoje sumienie, o swoją wewnętrzną wolność, o swoją godność. Póki możemy jeszcze coś zrobić, pora to zrobić. Tyle chciałam powiedzieć.